Ważne, żeby zrobić chociaż jedno powtórzenie. Jedno dokładne powtórzenie. No, od czegoś trzeba zaczynać.
Nie rób tego, Marek, bo zasłabniesz. Spadniesz jeszcze z tych schodów.
Robimy podciągnięcie.
O Jezu. Stało ci się coś? Ale mam dziurawe skarpetki.
Kamerzysta, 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 kamerzysta.
Co jest, Marek? Gdzie jesteś? Co jest?
Co? Od drugiej strony film mi nagrywasz teraz.
Co jest, Marek?
Tu ma stanąć, tu, pod lampą. Specjalnie włączyłem lampę, żeby nagrywać.
Co jest?
Jest problem.
Jaki?
Duży problem.
Jaki?
Chodź tutaj. No szybciej, chodź. Widzisz, co to jest?
O, waga.
Zgadłeś. Brawo, gratulacje dla ciebie, kamerzysta.
No i co?
Teraz w montażu masz dać podniosłą muzykę. Kurde, no patrz, widzisz to?
41,5 kilo.
Kurde, przytyłem.
Co?
Tak czułem, kamerzysta, zobacz. Tak czułem, że przytyłem. Widzisz to? Ważyłem 37 kilo, a teraz ile tam było, już nie pamiętam.
41,5.
41,5, wiesz ile przytyłem, umiesz liczyć? 4,5 kilograma.
Ale Marek, ty jesteś bardzo chudy.
Właśnie za gruby jestem. Ile ja mam wzrostu?
Jak za gruby, Marek?
Ja mam 170 cm wzrostu i ważę 41,5 kilo. Dla ciebie to jest normalne, ile ty ważysz? Jesteś wyższy ode mnie i ile ważysz?
Ja mogę sprawdzić.
No to sprawdzimy. No właśnie!
65.
Żebyś ty był normalny, a żebym ja był za gruby? Nie.
Ale jak za gruby? No ważysz 40 kilo, Marek.
Ja miałem nagrywać odcinek, taki wiesz, taki...
Ale zobacz, jak ty wyglądasz. Ty wyglądasz jak jakiś szkielet.
Słuchaj, nie przerywaj mi. Miałem nagrać dla widzów fit odcinek taki, jak robię, że moje mięśnie są po prostu tak duże, jak ćwiczyć. No a teraz będę musiał nagrać, jak się odchudzę. Tak myślałem, że będę za gruby. Tak myślałem. Już była taka nadzieja, że nagram odcinek na siłowni i pokażę im, jak ćwiczę. A tutaj będę musiał im pokazać, jak schudnąć.
Jak schudnąć? A co ty chcesz zrzucać?
No ja chcę ważyć 36, bo ja najpierw chciałem schudnąć kilogram i pokazać im, jak ćwiczyć na siłowni, żeby mieć mięśnie, a teraz okazuje się, że będę musiał nagrywać o tym, jak schudnąć. Cóż, muszę się przywitać w takim razie. Koszulkę będziesz musiał mi dać inną za chwilę, tak?
Mhm.
1, 2, 3. No, nerwy opadły. Jestem spokojny, kamerzysta.
Mhm.
Siema, jestem Marek. W tym filmie pokażę wam, jak schudnąć, ponieważ jak przed chwilą widzieliście, nie wiem, czy kamerzysta to wrzuci do filmu, wrzuć, nie?
Mhm.
Wrzuć do filmu to, jak się ważyłem. W każdym razie przed chwilą widzieliście coś masakrycznego. Okazało się, że ważę 41,5 kg. Moja normalna waga przy wzroście 170 cm powinna wynosić 36-37 kg. I dzisiaj pokażę wam, w jaki sposób chcę schudnąć do 36 kg. Spodziewajcie się jeszcze jednego odcinka z samymi efektami, jak już będę ważył 36 kg. No także zaraz sobie zadzwonię do pewnego dietetyka, który da mi porady i przedstawię wam wszystko na filmie. Więc zasubskrybujcie mój kanał, ponieważ mój kanał jest najszybciej rozwijającym się kanale w Polsce. No i co? Zapraszam do oglądania.
Umrzesz, Marek.
Ubranie.
Dobra, spoko. Już idę.
Koszulkę przynieś, nie?
Jaka bastard. W każdym razie teraz będę musiał zadzwonić do jakiejś dietetyczki, ponieważ takie osoby pomagają schudnąć, przytyć. Ja akurat będę chciał schudnąć. Dostałem przed chwilą tutaj numer do rzekomo sprawdzonej dietetyczki, która ma mi pomóc. Generalnie ona powinna sobie poradzić ze wszystkim, także zadzwonię do niej i przedstawię swój problem. Mam nadzieję, że uzyskam jakąś pomoc, także dzwonimy. Dam na głośnik, żebyście słyszeli. Nic tutaj nie ukrywamy. To jest taki poradnik, żebyście też wiedzieli, w jaki sposób załatwiać takie sprawy. Halo, halo, halo. Dzień dobry.
Tak, słucham?
Do dietetyczki się dodzwoniłem?
Dobry.
Dzień dobry.
Tak, słucham. W czym mogę pomóc?
Moje nazwisko Kruszwil i sytuacja wygląda tak, że w ciągu ostatnich 2-3 tygodni przytyłem do 41,5 kg. Wcześniej ważyłem 37, a chciałbym ważyć 36 i właśnie potrzebuję jakiegoś planu żywieniowego albo ja nie wiem, jakichś ćwiczeń, czegokolwiek. Ja się na tym totalnie nie znam i chciałbym schudnąć do 36, 41,5. Dałoby radę coś załatwić?
To chyba przytyć, tak?
Znaczy schudnąć, ja mam 170 cm wzrostu i mi BMI nie wychodzi. Wychodzi na to, że ja jestem teraz grubasem, otyłym, no i chciałbym schudnąć. Pieniądze jak najbardziej mogę zapłacić, tylko no zależy mi, żeby to załatwić, tak?
No, wie pan, no, że pierwszy raz się z takim przypadkiem spotykam. No raczej jest to niemożliwe, bo to zagraża panu, pana życiu.
Czemu? Mi BMI za duże wychodzi.
No, przy takiej wadze, a z wagą wszystko jest w porządku, jak pan się ważył?
Mhm, sprawdzona markowa waga. I 41,5 mi wyszło, a powinienem mieć 37.
No, raczej pan ma niedowagę niż nadwagę.
Dobra, a dostanę od pani jakiś plan dietetyczny, żebym schudnął?
Żeby... <laughs> No, absolutnie.
Ja chcę schudnąć.
Bardziej, żeby pan przytył, no przy takiej wadze to zagraża naprawdę życiu.
No,
I to jest dosyć poważna sprawa. Niech pan przyjedzie do mnie jak najszybciej, no coś trzeba temu zaradzić.
ja bym chciał dostać tylko plan, jak mam się odżywiać. Mam się odżywiać.
Powiem szczerze, że żadne pieniądze nie pomogę panu schudnąć.
20 koła?
Żadne pieniądze.
No, ale no i...
Nie ma takiej możliwości, żebym doprowadziła pana do śmierci, no.
Ja jestem klientem i chcę plan.
Absolutnie. Nie ma takiej możliwości.
Zamknij ryj. Kurde! Dzwoni się do kogoś.
A ona miała rację.
Dzwoni się do pani, która ogłasza się w internecie, która ma własną stronę internetową. Mówi się jej, że chce plan, że chce schudnąć 4,5 kg i ona ma to w dupie. 5,5 kg, przepraszam. Chcę wyłożyć pieniądze, mam pieniądze, a co? Co to ma być? No cóż, no będę musiał na własną rękę to zrobić wszystko. Trudno, kamerzysta. Będę potrzebował własnej siłowni, diety, ćwiczeń, masz to ogarnąć. Na początku masz mi żarcie przygotować.
Żarcie, ale co ja mam ci dać?
Przygotuj mi dietetyczne żarcie, fit żarcie, takie, żebym schudnął, bo nie będę ja tego co zawsze, tylko teraz będę się zdrowo odżywiał. Zawsze się odżywiałem zdrowo, ale teraz chcę fit produkty, bez kalorii. Maksymalnie 200 kalorii dziennie, albo jeszcze mniej. Także kamerzysta, idź do sklepu, nawet mogą być to ubogie produkty, <laughs> tylko ja chcę schudnąć.
Dobrze.
Mogę jeść nawet, nie wiem, jakieś wafle ryżowe za złote 50, ja chcę tylko schudnąć, bo taka szmata nie chce mi pomóc.
No już przygotowane, zobacz, co ci przygotowałem.
Co to jest? Jogurt to? Czy jakieś ciasto?
No to jest...
Czy co?
Nie no, baton kaloryczny.
Płatki, sałatka, marchewka, wafle, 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 dobra.
No to ma mało kalorii, nie?
Skąd to brałeś?
No ze sklepu, z Almy. Znaczy nie z Almy, tylko nie wiem, tak jakaś ta Alma zamknięta, coś podobnego.
Mhm. Czyli nic się nie stanie, jak to zjem.
Nie powinno.
To jest wafel ryżowy, o ile się nie mylę.
Ale to ma, chyba jeden wafel ma 16 albo 17 kalorii.
Czuć, że takie tłuste to jest. Nie, tego nie. Wafle odpuszczamy.
Tłuste? Wiesz, wafle?
Za dużo kalorii ma. Nie chcę przytyć jeszcze bardziej. Nie wiem, czy ja w ogóle powinienem próbować tych rzeczy. Tutaj dajesz mi jogurt, ten jogurt nie wiadomo ile kalorii ma. O kurde. Z tego to się tłuszcz wylewa.
Przecież tam w ogóle nie ma tłuszczu, Marek.
A to co to jest?
Takie chlebki suche.
Ale chleb też ma kalorie. Dużo kalorii. Przecież bezdomni jedzą chleb i oni się tym sycą. On tutaj... Sól. Słone. Sól jest niedobra. Nie, nie lubię. To płatki. To są płatki z czekoladą niektóre, nie?
No.
Odpada. Jogurt z owocami.
No, ale to już ma sporo kalorii, Marek.
O, czuję.
No ale myślałem, że zjesz coś pożywnego.
No nie wiem, póki co wszystko albo jest za tłuste, albo niedobre, za słone. Tutaj czekolada. Wiesz, ile czekolada ma kalorii? Chcesz, żebym był tłusty? Kamerzysta, masz ze mną po prostu współpracować, a ty co odwalasz do tej pory?
No nie wiem, no to może nie wiem, chociaż...
Może ten baton, bo to jest baton energetyczny, tak?
Tak.
A jaki jest ciężki. A też w czekoladzie, czy nie? To jest czekolada, czy co?
Nie, to nie jest czekolada, to jest coś ala czekolada.
Jak żurawina pachnie.
No, ten baton ma tylko 200 kalorii.
200? 200 kalorii?
No 200.
Miały być niskokaloryczne rzeczy.
No a to jest niskokaloryczny.
Najpierw dajesz mi wafle, które mają 16 kalorii, a teraz 200 kalorii, tak? Ja mówiłem mniej niż 200 kalorii.
No i masz wafle mniej niż 200 kalorii.
Przez cały dzień!
A.
Myślisz, że ja chcę jednego wafla zjeść?
No to nie wiem, to ci marchew zostaje.
I sałatka. A sałatka to co? Mięso tutaj mamy. Wiesz, ile mięso ma białka? Ile ma kalorii? Nic z tego. To tak średnio wygląda.
To nic nie zjesz?
Nie no, wiem, że marchewka będzie dobra. Ona w sumie nie ma dużo kalorii, nie? Ale twardo.
Ale dziwnie to wygląda, Marek. Jakbyś coś robił.
Co się wziąłeś tą marchewkę?
Żabki.
Daję biedą, ale to jest jedyna godna rzecz, którą mogę jeść.
To wiesz, marchew jeść?
No będę. To jest jedyna rzecz zdrowa, która nie ma kalorii. Także dopóki nie schudnę, będę wpierdzielał samą marchew. Kamerzysta, to wszystko wsadź sobie w dupę i masz mi marchewki ogarnąć.
Dobrze.
I teraz kolejna rzecz, ćwiczenia. Zobaczymy, jakie ćwiczenia można robić w domu. Od razu nie ogarniemy sprzętów do ćwiczenia, tak? Także ja zjem marchewkę i przejdziemy do tego, jak ćwiczyć w domu. No.
No dobrze.
Jeszcze nie mam profesjonalnego sprzętu do ćwiczeń. Kamerzysta, masz mi zamówić później, tak?
Dobrze, no.
Masz mi zamówić to, co będzie mi potrzebne. I ma być to sprzęt wyższej półki. Póki co pokażę wam, w jaki sposób będziemy mogli ćwiczyć w domu, nie posiadając tak naprawdę żadnego sprzętu, żadnych hantli i tak dalej. Wiadomo, o co chodzi. Pierwszym ćwiczeniem są pompki. I pamiętajmy o tym, aby ćwiczenia powtarzać ileś tam razy. Jeszcze nie wiem ile, ale teraz na przykład zrobię 3 razy po 10 pompek. Także
Masz siłę? Nic nie jadłeś dzisiaj.
Ja zawsze mam siłę, kamerzysta. Ja jadłem marchewkę przecież. Zjadłem jedną marchewkę, która dostarczyła mi nie wiem ile kalorii, ale na pewno się najadłem, także teraz pompeczki. I robimy 10 powtórzeń.
Ale Marek, to nawet nie są damskie pompki.
2. Co?
To nie są nawet damskie pompki.
3.
Jak trzy?
No pompki robię.
A to nie są pompki, Marek.
Co? I pamiętajmy jeszcze o tym, żeby odpowiednio nabierać powietrze do płuc, żeby po prostu mieć siłę robić te pompki. Ale jeżeli na początku będziecie mieli jakieś problemy, że nie wiem, że tak jak ja teraz nie możecie zrobić tych 10 powtórzeń, no to nie martwcie się, zacznijcie na przykład od 5, tak jak ja teraz, no i wiecie, z czasem nabierzecie doświadczenia. Okej, kolejnym krokiem są brzuszki. Też bardzo powszechne ćwiczenie. Mam tutaj kota Grzymisławę. Przejdź, idiotko głupi. Także możemy wykorzystać na przykład do tego schody. Jeżeli macie pieniądze, to macie schody dębowe, właśnie tak zamontowane i możecie sobie ćwiczyć na takich schodach.
Ale to jest jesion, Marku. Jesionowy kazałeś zamówić.
Jesionowe, dębowe, bez różnicy, ważne, że drewno, a nie jakieś betonowe, ubogie, kafelkowane, bo jeszcze jakieś tam wylewki wylewają inne.
Okej.
Co jest jeszcze uboższego od betonu?
No nic.
No to ludzie wylewają sobie schody z betonu. Ty ogarniasz, że można po takim czymś chodzić? Chodziłeś kiedyś po takich schodach? Ja pewnie chodziłem w jakichś biednych galeriach albo coś takiego.
No.
Dobra, ale w każdym razie robimy pompki. Tak samo 3 razy po 10 powtórzeń. Znaczy, no już się mylę, no.
Nie pompki, tylko brzuszki.
No mylę się od tego zmęczenia, no. Brzuszki robimy. Także bierzemy, o tak, za głowę ręce i za wszelką cenę się podciągnąć.
Jezu, Marek, kości ci wychodzą na plecach.
1.
Ty jesteś anorektykiem, Marek. Kręgosłup ci widać cały.
Tobie też.
Marek, jesteś anorektykiem. Nie możesz, Marek, o Jezu, jak ci to wychodzi.
Ewentualnie możemy, nie wiem, jeszcze nie znam rozwiązania, jak można to robić, ale myślę, że tak też można było spróbować robić te brzuszki, wtedy ćwiczymy mięśnie brzucha. Okej, analogiczna sytuacja, jeżeli nie dacie rady zrobić 3 razy po 10 powtórzeń, to nie martwcie się, zróbcie 3 czy tam 5. Ważne, żeby zrobić chociaż jedno powtórzenie. Jedno dokładne powtórzenie, no od czegoś trzeba zaczynać.
Nie rób tego, Marek, bo zasłabniesz, spadniesz jeszcze z tych schodów.
Robimy podciągnięcie. 3.
O Jezu, stało ci się coś? Nic ci się nie stało?
Ogarnij mi lepiej ten... Ała. Po karetkę dzwoń.
Co ci się stało? Nic ci się nie stało, Marek.
No ręka i piszczel. Nie wiem, połamałem sobie chyba piszczel.
Co ty, Magical drugi?
Nie wiem, ale boli. Czemu tutaj nie zdjąłem tego?
Czego tego?
Kartony są jeszcze z budowy. Powiedz mi coś tam. Na chwilę odpocznij. Bandaż.
No dobra.
Okej, w takim razie przejdźmy teraz do następnego elementu, którym są ćwiczenia na dworze. Wybierzmy sobie jakieś miejsce, jakiś dystans po prostu. Ja będę biegał po swoim prywatnym lesie, a będę zaczynał każde okrążenie od szopy kamerzysty i zrobię sobie takie kółeczko, bo akurat mam tutaj taką możliwość. Jeżeli nie macie prywatnego lasu, nie macie pieniędzy po prostu, no to trudno, przykro mi, nie będziecie mogli wykonywać takich ćwiczeń, ale w każdym razie, kiedy jesteśmy już syci, mamy energię, możemy zacząć biegać.
Najlepiej wybrać takie odcinki, na których znajdziemy również przeszkody. Wtedy jeszcze bardziej się zmęczymy i tym samym będziemy wzmacniać nasz organizm zarówno pod kątem mięśni tutaj tych i w ogóle będzie super. Chodź kamerzysta, biegnij, też poćwiczysz. No chodź. Miałeś biegać ze mną, chodź, no chodź, biegaj.
Ale ja mam ten od szlugów. <coughs> Mi płuca bolą od szlugów. <laughs> Wywalił się. No jest. Nie chcę się biegać. Nie chcę, sam biega. Już się zmęczył. Podbiegnę, zobaczę, co mu się stało. No co jest, Marek?
Z energią taką nieśrednią jest ostatnio. Generalnie mega się męczę przy takich ćwiczeniach, ale czuć już że mięśnie.
Bo nie jesz.
O, czuć, ćwiczenie było jak najbardziej efektywne. Później ogarnę sobie bieżnię.
Co się dzieje z tą, Marek?
Nie, chyba za mało zjadłem dzisiaj, zmęczony jestem.
Jak za mało?
Wykończył mnie ten trening. Wykończył trening. Ale czuję, że mięśnie urosły, a ja schudnę. To co? Przedstawiałem wszystkie ćwiczenia i plan dietetyczny. Powiedziałem wszystko widzom, tak? Dobra, wszyscy są poinformowani.
Dobrze się czujesz?
W następnym filmie będziecie mogli zobaczyć już profesjonalne ćwiczenia wraz z profesjonalnym sprzętem do ćwiczeń oraz przedstawię wam już lepszy plan dietetyczny, abyście mogli ćwiczyć razem ze mną. Nie do końca wiem, czy to, co dzisiaj wam przedstawiłem, jest ok, bo w sumie się odrobinę, że tak powiem, w głowie teraz kręci. No, pójdę spać, zmęczona jestem, ale no, czuję, że mi mięśnie urosły i schudnę szybko. W każdym razie następny film będzie również filmem ćwiczeń i wtedy pokażę wam już naprawdę wszystko.
Dzwonić po karetkę, czy jeszcze nie?
Nie, zmęczony jestem. Nie to, że coś mi się stało, ręka już mi przestała boleć, ale nie wiem, no to następnym razem pokażemy im profesjonalny sprzęt i jakiś lepszy plan żywieniowy, nie?
Ja mówiłem, że to się źle skończy, nie? Mi też się słabo zrobiło od patrzenia na ciebie.
O, dobra.
Dać ci coś normalnego do jedzenia?
Kończymy film już.
Zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Do zobaczenia. Przygotować coś normalnego do jedzenia, czy nie?
Dieta.
Dieta.
Twitch.
Mhm.